Washingtonia na wietrze. Z pełną koroną liści. No, będzie tu, ja wiem, kiedyś liczyłem, to było grubo ponad 30, około 40 liści. No ale to trzeba odpowiednio zimować i zabezpieczać również wiosną i jesienią przed zbyt częstymi opadami. I tak to wygląda. Dolne liście, no to już mają ze 3 lata. No ale efekt jest. Przepiękna, pełna korona, niczym w Kalifornii. Cała palemka ma już ponad 2,5 metra. Rośnie jak na drożdżach. Do tej pory przybrała na pniu około 20 cm. No a jeszcze przed nami cały sierpień i powiedzmy wrzesień. Liście fajnie sterczą we wszystkich kierunkach. Sprawiają wrażenie takich trójwymiarowych. Się ciężko objąć. Rozrosła się pięknie. Jest naprawdę wielka. Pozdrawiam.